Halo, halo ludzie, hipisi, hipsterzy i kosmici, mówi do Was KNUR Konesur i dzisiaj będzie o Macallanie dwunastoletnim, Double Oak. Możecie zauważyć, że mój entuzjazm nie jest specjalnie wysoki, nawet nie pokazuję Wam tego, jak wygląda ta, ta, ta buteleczka tego Macallana, którą mam, ponieważ Macallan jest marką, która za bardzo się ceni, żeby wypuszczać miniaturowe edycje swoich whisky. Oprócz tego, um, oprócz tego Golda tysiąc osiemset dwadzieścia cztery, którego już omówiłem na tym kanale, nie wypuszczają praktycznie, nie wypuszczają w ogóle żadnych innych miniaturek. Jedyne miniaturki, które da się dostać, to jest właśnie coś takiego, jak ja mam z um, Whisky Exchange, czyli po prostu otwarta butelka pełnoprawnego, dużego Macallana i zabutelkowana na dwadzieścia takich różnych innych mniejszych um, próbeczek. Takie Macallany w wersji trzydziestomililitrowej od Whisky Exchange y, z serii Drinks by the Drum można sobie kupić nawet jakieś bardzo wyszukane, gdzie taka malutka próbeczka trzydzieści mililitrów kosztuje sześćset funtów, czyli do, nie przymierzając, trzy tysiące złotych. Um, Kwestia była taka, że Macallan jest, dla, jest na tyle ciekawą opcją, na tyle, na tyle taką, znaczy taką ciekawą, no dla mnie ciekawą, nieciekawą. To jest trochę, z Macallanem jest trochę jak z Grą o Tron albo jak z Harrym Potterem. Ja wiem, że to jest dobre, ale taka ogromna ilość reklamy i taka ogromna ilość ludzi, którzy o tym wspominają, e, jest czymś, co mnie po prostu bardzo mocno do, do tego zniechęca. Mimo że ja wiem, że to jest dobre, to ja do tego podchodzę jakoś tak, jakoś z taką dużą rezerwą. Szczególnie, że jak sobie obejrzycie film na temat Macallana Gold, który tutaj gdzieś się pewnie teraz pojawi, dowiecie się, że Macallan oprócz bycia przeogromną, naprawdę ogromną firmą, yy, która jest częścią grupy Edrington, która ma między innymi też na przykład Highland Park. Highland Park też, tak jak i Macallan, stara się być firmą, która, która produkuje bardzo dużo whisky. Ja mam znowu problemy ze światłem. Fantastycznie, Szkocjo, dziękuję. Um, Highland Park, tak samo jak i Macallan, stara się, stara się być um, taką whisky plasowaną jako taka whisky, która jest trochę bardziej premium. I o ile Highland Park tą swoją premiumizację spróbuje, próbuje nam sprzedać, wprowadzając miliony różnych produktów i tysiące różnych wersji wiekowych i nazewniczych i tak dalej, i tysiące różnych serii, które mają, które mają na sprzedaż, tak Macallan stara się nam wcisnąć, że są najlepszą firmą na świecie i ich whisky um, są tak dobre, że już nic innego pić nie trzeba. Przy okazji też zaczynają nam wciskać różną, różną ściemę i zaczynają sprzeda- sprzedawać whisky, które są niby odkopanymi Macallanami sprzed wielu lat. Okazuje się, że wcale nie są, a, a Macallan kasuje za to ogromne pieniądze, których potem nie zwraca do konsumentów. Potem parę lat temu Macallan puszcza takiego newsa, że przestaje sprzedawać w ogóle whisky, które nie mają podanego wieku, ponieważ chcą być super fantastyczni, chcą, chcą wieść prym i wyznaczać nowe szlaki, nowe tory dla różnych innych destylarni.
I jakoś w ubiegłym roku, czy, czy, czy dwa lata temu wypuszczają całą serię nowych whisky, które są właśnie bez podanego wieku. Więc to jest trochę na takiej zasadzie, że Macallan może robić, co im się podoba i może mówić, co im się podoba, a ludzie... Sorry, ja muszę co chwilę przestawiać te ustawienia na aparacie. Więc to jest trochę tak, że Macallan może sobie robić, co im się żywnie podoba, a ludzie i tak będą ich kupować i tak nie będą, nie będą tej marki bojkotować w żaden sposób. Dlatego też i Macallan jest jednym z, naj, jedną z najlepiej sprzedających się single maltów w Szkocji i najlepiej sprzedających się single maltów w Europie. Na, na świecie to, no zresztą na świecie pewnie też, ale nie mam w tym momencie takich statystyk dokładnych, żeby, żeby to potwierdzić albo żeby temu zaprzeczyć. Natomiast to, co było dla mnie ciekawe, to to, żeby jednak nie, nie poprzestać z Macallanem na, na takim, na takim no age statemencie właśnie, który jest taką najbardziej, bar, najbardziej podstawową opcją, jaką się da kupić Macallana i spróbować jednak zaszaleć, dostać Macallana przynajmniej dwunastoletniego, który byłby jakoś bardziej reprezentatywny dla, dla całej reszty tej marki. I tutaj też zaczynają się robić problemy, bo o ile Highland Park ma milion różnych nazw i różnych serii nasów, które, które sprzedają, tak Macallan ma mnóstwo różnych serii swoich whisky, które mają age statement. I tak oto jak zazwyczaj w portfelu danej destylarni będzie, będzie jedna dwunastoletnia whisky, tak tutaj w portfelu Macallana są cztery różne dwunastoletnie whisky. Przynajmniej trzy są ciągle produkowane, a cztery można spotkać ciągle w sprzedaży, ponieważ mamy Macallana dwunastoletniego Double Oak, mamy Macallana dwunastoletniego Fine Oak, mamy Macallana dwunastoletniego Sherry Oak i mamy Macallana dwunastoletniego Triple Cask. Generalnie wprowadza to bardzo dużo zamieszania i bardzo, bardzo wielu konsumentów wprowadza w zakłopotanie. Mnie zresztą też, dlatego musiałem sobie trochę poczytać, o co z tym tak naprawdę chodzi. Trochę trudno się połapać w tym, co, co to wszystko jest. One wszystkie są butelkowane przy czterdziestu procentach. Nie jest za bardzo nic powiedziane o filtracji na zimno, natomiast są one najprawdopodobniej w naturalnej barwie, ponieważ Macallan bardzo mocno ceni sobie jednak robienie whisky w naturalnej barwie. Kwestia jest taka, że Fine Oak, którego teraz już nie produkuje Macallan, ale ciągle można go jak najbardziej dostać w sklepach, jest to dwunastoletnia whisky, która składa się z whisky leżakowanych tylko i wyłącznie w beczkach po bourbonie. Potem mamy dwunastoletniego Sherry Oak, który jest leżakowany tylko i wyłącznie w beczkach po sherry i jest to dąb europejski, w którym leżało sherry. E, mamy potem tego Macallana Double Oak, którego ja mam tutaj, który jest leżakowany w beczkach po sherry, ale z dębu europejskiego i z dębu amerykańskiego. Teoretycznie jest to w taki sposób zrobione, że Macallan sobie pozyskuje dąb amerykański. Ten dąb amerykański, który jest dziewiczy, zalewa sobie, zalewa sobie sherry, w którym to, w którym to sherry dojrzewa i po zużyciu, po zużyciu tego amerykańskiego dębu raz na leżakowanie w nim sherry, jest to dąb potem użyty na leżakowanie właśnie tej whisky. E, więc Double Oak jest whisky, który, sorry, muszę sobie przestawiać co chwilę znowu aparat, ponieważ mam znowu, znowu dzisiaj słońce, chmury, słońce, chmury. Przepraszam.
Także mamy double oak, który jest leżakowany w beczkach po sherry, ale sherry europejs- z dębu europejskiego i sherry z dębu amerykańskiego, z przewagą na ten, z przewagą na ten amerykański. Mamy też Macallana dwunastoletniego Triple Cask, który w tym momencie zastępuje, e, zastępuje Macallana Fine Oak i Triple Cask e, jest, jest w sprzedaży od dwa tysiące osiemnastego roku i generalnie jest połączeniem wszystkiego, wszystkiego, o czym mówiłem przed chwilą. Więc mamy um, Oloroso Sherry, które jest leżakowane w beczkach z dębu europejskiego, mamy Oloroso Sherry, które jest leżakowane w beczkach z um, dębu amerykańskiego i mamy też finiszowanie w bourbonie. Także cztery różne wersje Macallana, naturalny kolor, czterdzieści procent wszystkie one mamy, mają. Ja nie będę chciał próbować wszystkich czterech, będę próbował tego Double Oaka, którego udało mi się dostać, miniaturkę. Ten Double Oak kosztuje w Wielkiej Brytanii pięćdziesiąt funtów za butelkę i jest chyba najtańszą albo jedną z najtańszych opcji, które, które tutaj wymieniłem. Wydaje mi się, że Sherry Oak kosztuje pięćdziesiąt parę funtów, natomiast ten Triple Cask albo Fine Oak kosztuje, kosztuje jeszcze dużo, dużo więcej. W Polsce taki Macallan właśnie Double Oak będzie kosztował dwieście osiemdziesiąt złotych i te inne opcje będą kosztowały już trzysta albo trzysta pięćdziesiąt złotych. Także ciągle jak na opcję, która ma tylko dwanaście lat, jest to bardzo, ale to bardzo um, droga whisky. Natomiast tak bardzo dużo ludzi um, się nią zachwyca i tak bardzo dużo ludzi o niej mówi, że no trochę trudno jest przejść obok tego obojętnie i stwierdziłem, że jednak trzeba będzie tego spróbować. Także mam nalaną do kieliszka i trzeba zobaczyć, co tutaj będzie ona próbowała do mnie powiedzieć na nosie. Wanilia, suszone owoce, taki krem waniliowy nawet na dobrą sprawę. Trochę owocowości w stylu kandyzowane pomarańcze, trochę owocowości w stylu jabłka, trochę owocowości w stylu rodzynki sułtanki, troszeczkę cytrusów i może trochę takiej słodyczy, która kojarzy się z miodem. To tyle co na nosie. Zobaczymy, co na języku. Slandzie. Moment rozgrzewania przełyku. Dosłownie moment, który już sobie uleciał. Praktycznie zero, zero rozgrzewania i zero poczucia alkoholowości w samej jamie ustnej. Chociaż bardzo delikatna pieprzność i taka lekka dębowość, słodowość jest tutaj wyczuwalna, ale to tylko gdzieś bardzo daleko, gdzieś bardzo daleko z tyłu. Także mamy suszone owoce, mamy ten krem waniliowy, coś takiego kojarzącego się z creme brulee, takimi budyniami waniliowymi. Mamy trochę dębiny, mamy trochę słodyczy, która kojarzy się z kandyzowanymi pomarańczami, troszeczkę z miodem, mamy troszeczkę czegoś kwaskowatego, co kojarzy się z cytrusami, co kojarzy się troszeczkę z rodzynkami, sułtankami, co kojarzy się troszeczkę z jabłkami. Mamy też trochę jakiejś takiej słodyczy, która może przywodzić na myśl, no po angielsku to by się nazywało butterscotch, po polsku by się to bardziej nazywało krówką.
albo jakimś takim karmelkiem, jakimś takim cukierkiem, którego można sobie rzucić. Na dobrą sprawę, na dobrą sprawę troszeczkę takiej słodyczy, która może się kojarzyć z nawet cukierkami Werther's Original. Nic je, nie ma tutaj specjalnie zaskakującego, nie ma tutaj nic specjalnie zachwycającego. Wszystko to jest bardzo łagodne, bardzo gładkie, bardzo przyjemnie sobie, sobie gra i sobie wybrzmiewa na języku e, i w przełyku. Trudno jest tutaj czegokolwiek się przyczepić tak naprawdę. Jest to bardzo, ale to bardzo poprawna whisky. No i trudno się przyczepić czegokolwiek oprócz ceny, która jest kosmiczna. Jest to bardzo poprawna whisky, super gładka whisky, tak samo zresztą jak ten Macallan Gold tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem, który nie miał podanego wieku. Wchodzi ona super łagodnie, więc nie dziwię się wcale, że ludzie, którzy nie mają za bardzo pojęcia na temat whisky, nie mają za bardzo doświadczenia z piciem tego trunku, nie wiedzą, z czym to się je i nie mają jakichś specjalnie dużych oczekiwań, będą sobie bardzo mocno chwalili Macallana, bo jest to po prostu opcja, do której trudno się w smaku przyczepić i która na pewno bardzo mało ludzi od siebie odrzuci. Oprócz oczywiście ceny, ponieważ gdyby ten Macallan kosztował bardziej w granicach dwustu złotych nawet, albo stu osiemdziesięciu, no to byłaby absolutna rewelacja i, czy, i polecałbym go wtedy każdemu, kto zaczyna swoją przygodę z whisky, w przeciwieństwie do jakichś whisky w stylu Aberlour, w stylu, w stylu Glenfarclas, w stylu Glenlivet. W, w dużo bardziej opłacałoby się wtedy dopłacić te kilkadziesiąt złotych, żeby spróbować takiego Macallana, ponieważ no naprawdę, naprawdę jest tutaj, no wszystko tutaj się zgadza. Mimo tych czterdziestu procent, mimo prawdopodobnie filtracji na zimno, plus jest taki, że jest naturalny kolor, ale kombinowanie Macallana z bardzo wielą, bardzo dużą ilością finiszy jest dla mnie trochę podejrzane. Kombinowanie Macallana z różnymi innymi plotkami i obietnicami, których nigdy nie spełniają, też jest dla mnie trochę podejrzane, ale jest to taka ogromna firma, która produkuje tak ogromną ilość alkoholu, że naprawdę mogą sobie pozwolić na wszystko. Gdyby tylko nie kosztowało to tak dużo pieniędzy, bo jednak dwieście osiemdziesiąt złotych za podstawowego malta z podanym wiekiem, no to jest po prostu bardzo dużo i nie ma on nawet nic w sobie, co jest takie jakoś specjalnie charakterystyczne i jakoś specjalnie, i jakoś specjalnie, no ciekawe po prostu. Chociaż fakt faktem, pije się to wyjątkowo przyjemnie. W sensie nie ma tutaj żadnych problemów, nie ma tutaj żadnych wad, nie ma tutaj żadnych jakichś takich oznak tego, że to jest alkohol młody, czy leżakowany w jakichś beczkach, które są mało aktywne i tak dalej, i tak dalej. No wszystko tutaj się zgadza. Kwestia jest taka, że nie za ponad sto złotych więcej niż różne inne whisky dziesięcio- czy dwunastoletnie, które też można dostać em, bez problemu w polskiej dystrybucji. No trudno. Macallan dwunastoletni, Double Oak. Spoko, ale za taką cenę absolutnie odpada. Pozdrawiam, mówił do Was KNUR Konesur.